Czy wiesz już, ile pieniędzy pojawi się na Twoim koncie w lipcu 2025 roku? Czy Twoja emerytura po waloryzacji będzie wyższa? A może nie zauważysz żadnej różnicy, bo wszystko zje składka zdrowotna i podatek? Już za chwilę rozwieję te wątpliwości i przedstawię konkretne kwoty, zarówno brutto, jak i netto, które emeryci w Polsce otrzymają z ZUS. Tu nie ma miejsca na domysły, są tylko fakty, liczby i terminy. Nazywam się Mickiewicz i przygotowałem dla Was najbardziej aktualne wyliczenia, które każdy senior powinien znać. Zanim jednak przejdziesz dalej, pamiętaj, grzbiet dłoni palec wskazujący w prawo, jeśli obejrzysz tylko połowę tego filmu albo przeskoczysz kilka minut, nie zrozumiesz, jak ZUS wylicza Twoją emeryturę i możesz pominąć ważne zmiany. Wszystko wyjaśniam krok po kroku, od kalendarza przelewów po netto na rękę. W lipcu 2025 wypłaty emerytur przebiegają zgodnie z harmonogramem, ale są pewne wyjątki. Przelewy zaczną trafiać do seniorów od 1 lipca, ale jeśli Twoja data wypłaty przypada na weekend, dostaniesz pieniądze wcześniej, nawet 4 lipca. Przedstawię wszystkie daty wypłat, byś wiedział dokładnie, kiedy możesz spodziewać się przelewu. A co z kwotami? Minimalna emerytura po marcowej waloryzacji wzrosła z 1780,96 zł brutto do 1878,91 zł brutto, co oznacza około 1705 zł netto na rękę. Ale to nie wszystko, pokażę Ci również szczegółową tabelę wyliczeń brutto i netto dla różnych progów świadczeń, od najniższych do najwyższych emerytur. Zdradzę Ci też, dlaczego część seniorów dostaje nawet o 60% więcej, jak wygląda sytuacja byłych mundurowych i kto może liczyć na szybszy przelew. Pineska na końcu tego materiału podzielę się ważną informacją o 14. emeryturze, która czeka nas we wrześniu, to będzie drugi duży zastrzyk gotówki w tym roku. Zostań ze mną do końca, bo tylko wtedy dowiesz się wszystkiego, co najważniejsze. Kliknij subskrybuj i daj łapkę w górę, to dla mnie znak, że chcesz więcej konkretnych informacji bez zbędnych pytań i clickbaitów. Do zobaczenia w dalszej części materiału. Lipiec 2025 rok to moment, na który czekają wszyscy emeryci w Polsce. Po wielu miesiącach niepewności i zmian, w końcu możemy dokładnie powiedzieć, ile pieniędzy trafi na wasze konta w tym miesiącu. Wiele osób zastanawia się, czy po marcowej waloryzacji ich emerytura znacząco wzrośnie, czy też zmiany będą minimalne. Najważniejsze pytania, które dziś rozwiejemy, to jaka będzie realna kwota do wypłaty, czyli netto, i kiedy dokładnie odbędą się przelewy z ZUS. To bardzo ważne informacje, ponieważ dzięki nim możecie lepiej planować swoje wydatki, rachunki, a także codzienne potrzeby. Moje nazwisko to Mickiewicz i od lat analizuję dla Was zmiany w systemie emerytalnym. Dziś przedstawię Wam nie tylko twarde liczby, ale także wyjaśnię mechanizmy działania ZUS, które decydują o tym, ile ostatecznie pieniędzy trafi na Wasze konta bankowe. Wiem, że to dla Was ważne, dlatego proszę, obejrzyjcie ten materiał w całości. Nie warto przeskakiwać czy oglądać go fragmentarycznie, ponieważ każde słowo ma znaczenie. Jeśli zobaczycie tylko połowę lub pominięcie niektóre części, może się okazać, że nie zrozumiecie wszystkich zależności, a wtedy wasza wiedza będzie niepełna, co może prowadzić do niepotrzebnych obaw lub wręcz odwrotnie, zbyt dużego optymizmu.
Wyobraźcie sobie, że kwota, którą widzicie na swoim pasku emerytalnym, to kwota brutto, czyli pełna suma przed potrąceniami. W praktyce jednak nie otrzymujecie całej tej kwoty do ręki. Dlaczego? Ponieważ obowiązkowe są składki na ubezpieczenia zdrowotne i społeczne oraz zaliczka na podatek dochodowy, które są odliczane jeszcze przed przelewem. W praktyce oznacza to, że kwota netto, czyli ta, którą rzeczywiście otrzymujecie, jest mniejsza. W tym materiale pokażę Wam konkretne wyliczenia dla różnych przedziałów emerytur, abyście mogli sami sprawdzić, jak wygląda różnica między brutto a netto. Po marcowej waloryzacji w 2025 roku minimalna emerytura brutto wzrosła do 1878,91 zł. To dobra wiadomość, ponieważ oznacza wzrost w porównaniu z poprzednim rokiem. Jednak w praktyce, po odliczeniu wszystkich składek i podatków, na konto seniora wpływa około 1705 zł netto. Ten wzrost, choć niewielki, to krok w dobrą stronę, szczególnie biorąc pod uwagę rosnące ceny i koszty życia. Ale to nie koniec dobrych wiadomości. Seniorzy otrzymują nie tylko standardową emeryturę, ale także dodatkowe świadczenia, takie jak 13. i 14. emerytura. Trzynastka została już wypłacona wcześniej, więc teraz w lipcu seniorzy otrzymają swoją zwykłą emeryturę, ale to we wrześniu czeka nas kolejna premia, 14. emerytura. To dodatkowy zastrzyk gotówki, który może bardzo pomóc w codziennych wydatkach, zwłaszcza teraz, kiedy inflacja nadal jest odczuwalna. Warto też zwrócić uwagę na harmonogram wypłat. ZUS bardzo poważnie podchodzi do terminów, aby pieniądze trafiły na konta w odpowiednim czasie. W lipcu wypłaty będą realizowane według ustalonego kalendarza, który uwzględnia dni wolne i weekendy. Jeśli twoja data wypłaty wypada na weekend, przelew zostanie wykonany wcześniej, abyś mógł spokojnie dysponować swoimi pieniędzmi. To ważne, bo nikt nie chce czekać dłużej niż trzeba, a takie rozwiązanie zapewnia płynność finansową i spokój. Oprócz tego, nie wszyscy seniorzy otrzymują takie same kwoty. Emerytury mundurowe, na przykład dla byłych policjantów czy strażaków, są średnio o 60% wyższe niż standardowe świadczenia ZUS. Te osoby także mają przygotowany harmonogram wypłat i wyliczenia, które przedstawię w dalszej części filmu. Dzięki temu każdy będzie wiedział, czego się spodziewać i jakie świadczenia przysługują mu zgodnie z prawem. Chcę też zwrócić uwagę na to, jak ważne jest, aby zrozumieć wszystkie aspekty swojej emerytury, to nie tylko kwota na pasku, ale cały system, który wpływa na jej wysokość. Dlatego też w kolejnych minutach filmu dokładnie omówię, jak są liczone składki, jakie podatki są odprowadzane i dlaczego netto może być niższe niż się wydaje na pierwszy rzut oka. To pomoże Wam uniknąć nieporozumień i lepiej zaplanować budżet domowy. Będziemy też rozmawiać o innych ważnych kwestiach, takich jak świadczenia dodatkowe, ich wpływ na finanse seniora oraz o tym, jak przygotować się na ewentualne zmiany w przyszłości. Czy warto się martwić? Jakie są perspektywy na kolejne lata?
Odpowiedzi na te pytania pojawią się w dalszej części materiału, więc koniecznie zostańcie ze mną do końca. Podsumowując, lipiec 2025 rok to czas, kiedy ZUS przekaże kolejne emerytury, które będą wyższe niż w poprzednich miesiącach, ale wciąż wymagają dokładnego zrozumienia różnic między kwotą brutto a netto. Dzięki temu materiałowi dowiecie się, kiedy dokładnie otrzymacie swoje świadczenia, ile pieniędzy faktycznie wpłynie na wasze konto i na co zwrócić uwagę przy planowaniu wydatków. Jeśli chcecie, aby więcej takich informacji trafiało do Was regularnie, zachęcam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie przegapić żadnych aktualizacji i porad dotyczących ZUS i emerytur. Zostańcie ze mną, bo kolejne segmenty będą jeszcze bardziej szczegółowe i przydatne. W następnej części przejdziemy do dokładnego omówienia harmonogramu wypłat, aby każdy z Was wiedział, kiedy spodziewać się przelewu. Lipiec 2025 rok to wyjątkowy miesiąc dla wszystkich emerytów i rencistów w Polsce, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych już szykuje się do wypłat świadczeń, które trafią na wasze konta bankowe. Wielu z Was zastanawia się, ile pieniędzy faktycznie pojawi się na koncie po marcowej waloryzacji, która podniosła minimalną emeryturę do 1878,91 zł brutto. Ale czy wiecie, że ta kwota brutto to nie jest kwota, którą otrzymacie na rękę? Dlaczego? Bo od tej sumy odliczane są składki na ubezpieczenie zdrowotne, społeczne oraz podatek dochodowy. W praktyce oznacza to, że na konto seniora wpływa kwota netto, czyli znacznie niższa niż brutto. Dzisiaj dokładnie wyjaśnię, na czym polega ta różnica i jakie są jej przyczyny. Wiele osób myśli, że podwyżka waloryzacyjna oznacza po prostu więcej pieniędzy do wykorzystania, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Kwota netto zależy od indywidualnej sytuacji podatkowej i składkowej każdego świadczeniobiorcy. Dlatego pokażę Wam konkretne przykłady wyliczeń od najniższych emerytur po te wyższe, by każdy mógł zobaczyć, ile faktycznie dostanie. W lipcu 2025 roku wypłaty emerytur będą realizowane zgodnie z ustalonym harmonogramem, który uwzględnia dni wolne i weekendy. Jeśli wasza data wypłaty przypada na dzień wolny, ZUS dokona przelewu wcześniej, abyście nie musieli czekać na pieniądze. To bardzo ważne, bo pozwala na spokojne zaplanowanie miesięcznych wydatków i uniknięcie stresu związanego z opóźnieniami. Poza tym w 2025 roku seniorzy mogą liczyć na dodatkowe świadczenia, takie jak 13 i 14 emerytura, które stanowią ważny zastrzyk gotówki. 13 została już wypłacona, ale 14 pojawi się dopiero we wrześniu. Te dodatkowe bonusy są szczególnie ważne w czasach rosnącej inflacji i kosztów życia. Warto także pamiętać, że emerytury mundurowe są średnio wyższe niż standardowe świadczenia z ZUS. Emeryci, którzy pracowali w policji, straży pożarnej czy innych służbach mundurowych, mogą spodziewać się wyższych kwot, często nawet o 60% większych niż przeciętna emerytura. Ich wypłaty również odbywają się według specjalnego harmonogramu.
W tym filmie przedstawię Wam wszystkie szczegóły, dzięki którym będziecie mogli lepiej zrozumieć, jak działają wypłaty i na co zwrócić uwagę, by nie stracić ani grosza z należnych Wam pieniędzy. Jeżeli zależy Wam na rzetelnych i aktualnych informacjach, zostańcie ze mną do końca. Obejrzenie tylko fragmentu tego materiału może sprawić, że ominięcie istotne informacje, które naprawdę mają znaczenie. Pamiętajcie, że te informacje są przygotowane specjalnie dla Was, byście mogli z pełnym spokojem i świadomością zarządzać swoimi finansami. Zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych aktualizacji dotyczących ZUS, emerytur i innych świadczeń społecznych. W następnej części omówię dokładnie harmonogram wypłat oraz pokażę przykładowe wyliczenia brutto i netto, które pomogą Wam lepiej zaplanować wydatki w najbliższych miesiącach.